To chociaż...
O, Olaf Burak, to widz. Snajper. No jeszcze ten Exhaust tak trochę średnio, ciężko.
Twój widz? Średnio, średnio. Aż w samą Kayle jeszcze nieźle, ale tak poza tym to, to że nie ma więcej targetów.
No ewentualnie tylko w Dariusa, nie?
A on tam się chyba Exhausta akurat nie boi.
Od Branda ciężko zegzostować. No jeszcze mega broken kombinacja to właśnie podszedł do mnie na tym, na jednym evencie widz, który miał trzydzieści lat, z swoją żoną jeszcze. I powiedział, no w sensie nie, że jeszcze, że jeszcze są razem, tylko że, że był on i jego żona, nie?
Jeszcze. W dodatku. A, okej, bo myślałem, że się rozstali po tym, że coś, nie wiem, właśnie, okej.
<laughs> Nie, nie, ale taka nietuzinkowa sytuacja.
<laughs>
I normalnie podchodzi i mówi, że ma mega broken combo na bocie i sobie razem z, właśnie z żoną grają. I mają siedemdziesiąt procent win ratio w Emeraldzie i grają na bocie Illaoi Asol.
Aha, dobra, bo na klonie Illaoi i Asol.
Możesz staki, no. Staki możesz nabijać.
Tylko właśnie ja, bo ogólnie Illaoi na bocie trochę testowałem, grałem i chyba najlepiej z Senną wychodziła, ale no są takie mecze, też tacy gracze po prostu, powiedzmy lepsi, że nie da się z E trafić za bardzo, mają za minionami i, i wtedy jest problem. Ale Illaoi na suporcie u, u, w ogóle uważam, że jakiś tam potencjał ma w jakieś zestawienia, właśnie w jakiegoś mele Herosa, mele jakiegoś tanka supporta, to może by nawet spoko siadło.
No jeszcze byś jakąś Nilach grał, czy Samirę.
Mm, a czy wiesz, bo tutaj...
Gdzie coś jest taki short range. Nie, bo jak masz grać...
Aha, bo Samira Erkę nabija, no tak, tak, na klonie sobie, ty.
Raczej, raczej mówiłem, że w drugą stronę, nie? Że Samira jest Venem w teamie.
Aha, że w drugą stronę, ale w ogóle Illaoi, Samira też, też spoko, nie? Dajesz klona.
No powinno być git, ale problem jest taki chyba, że jak miałbyś grać, grać w jakąś Karma, Ezreal albo jakaś Caitlyn czy coś, to raczej nie podejdziesz nigdy na E, nie?
Nie podejdziesz, nie podejdziesz.
Bo cię po prostu chłopaki outrange'ują.
Ja się... Tak, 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 właśnie dlatego ja trochę też przestałem grać, ale Illaoi Senna z tego co mi wychodziło, to najlepiej się sprawdzało. Dużo, dużo sustaina, znikasz sobie, wiesz, w tych duchach, no i ta Senna szybko spajkuje.
Dobra, widzowie, zmieniłem repertuar muzyczny, puściłem liryczną lemoniadę.
Ile średnio dziennie kalorii jem? No różnie, różnie, nawet nie wiem, wziąłem sobie w ogóle banana do zjedzenia, nie wziąłem, a nie wziąłem go. Powinien mieć koło trzech tysięcy, ale no nie wiem ile jem. Ja nie liczę kalorii, bo zawsze jem po prostu maksymalną ilość, ile mam ochotę jeść.
Ja też.
No bo po, po co mamy liczyć kalorie, jak my jesteśmy chudzi?
No, ale ciężko jest przytyć.
A uprawiasz jakiś sport?
Aktualnie dosyć ciężko z tym.
Ja nawet cokolwiek, w ogóle jakaś aktywność.
Nie, ja tylko chodzę dużo. Się dużo, no zależy dla kogo, ale jak na... Na streamera to dużo chodzę.
Jak na gracza. Kolejny kurwa abuser. Muszę, ja znowu się na to nabieram, widzowie.
Znowu zostałeś cheesowany?
Znowu na tą samą sztuczkę się nabieram.
Ale no teraz, teraz łatwo można cheesować, odkąd tu jest taka duża dziura, nie?
No, ale właśnie zapominam o tym, że ludzie tak robią i daję, i jesz, i wpędzam się w tą niefajną sytuację, że gość mi wychodzi przed miniony i nie ma agro. Akurat to, to jest łapą agro, więc trochę lepiej, ale muszę, muszę się mieć na baczności, bo no to już Trynda mi kurwa pokazał mi lekcję.
Dobra, jaki był ten build od zgrywa? Ktoś napisze na czacie jeszcze raz.
Trzymamy tu wave'a. Ej, Doran's Ring miał coś takiego, że jak uderzysz w wroga spelkiem, to ci zwiększa mana regen. Teraz już tego nie daje, nie?
Nie, nie. Teraz masz chyba, że jak zabijesz creepa, to dostajesz manę.
Ale... Też tak było, ale nie, że później nie jak zabijesz creepa, tylko jak dasz spelka w przeciwnika.
Kraken Essence Rapid. W sumie może nawet zagram jak Nemesis, że nie będę punktów w Q dodawał.
W sumie? Bo to pewnie dużo many kosztuje, nie?
sześćdziesiąt. Nie jest jakoś ultra dużo, ale nic nie bije.
A bije, a bije za siedemdziesiąt. Czy ile tam bije to? Mało bardzo, na pewno.
Aj, ciężko trafić też.
Czy no, no, na stu nie zawsze trafisz akurat, ale...
Brand od dołu.
Bo to ewentualnie do puszowania linii może się przydać, ale za tyle obrażeń to nie wiem, czy nawet...
No ale no, nie bijesz nic z tego. Ty, on ma pierwszy level na Jinie, co? Ja mogłem go zabić na tej Kayle, ale się przestraszyłem.
Dive napiszę.
Przestraszyłem się tego Jina, nie? On ma pierwszy level.
Dobra, try... ginie se Dariusz. Patrz. Jest Dariuszek? Zaraz se zniknie.
On flashował tam Kayle, czy nie, widzowie? Dobra, ja po prostu zrecalluję chyba. Chyba, że będzie cię gonił.
Dobra, jeden za jeden zrobiliśmy. Jest okej.
Czemu wardów nie pingujesz?
Zapominam.
I tak, Kraken, Essence Reaver, tak?
Myślę, co zrobić, widzowie, ale chyba mi Cinder, no. Nie.
Flashował? I nie flashował.
Sycz.
No i się wypowiedzieli rabini.
K'Sante jest w mecie? No niestety jest chyba. Ale rzadko na soloku się mimo.
Siema, Piotruś.
Black Piotruś? U ciebie?
Nie, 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 nie. Piotruś Reformed. Jesteś fanem? Gadają o eksporcie?
Wiesz co, bardziej Hiszpan, ale czasem też se włączę. Tak, bo to też, ja ogólnie to... Oni długie odcinki robią po dwadzieścia minut, czasem dłuższe. Wiadomo, że no aż tyle to...
No tak, to są takie dla koneserów esportowych.
Ciężko, ciężko to całe wszystko śledzić na bieżąco, ale niekiedy jakiś odcineczek tam wpadnie.
Bo Hiszpan to generalnie jest taki mocny koneser ligi, z tego co słyszę.
No, no. On chyba nawet bardziej się sportem interesuje niż ja.
No ty już trochę emerytowany.
Ale nie no, śledzę Leca jeszcze sobie, pooglądam. Nie wszystkie, ale wie-, większość. Nie tak.
To kto dzisiaj wygrywa?
Okej.
Mogę zerkować, ale chyba nie ma po co, nie?
Nie, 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 nie trzeba.
Idę w bota, ja tam tepuję.
Buty cooldowny, elo.
No i kurde, elegancko. On niech se mida pójdzie.
Mogłem tepnąć mida, ale chyba nie warto, nie warto, dobra.
Nie, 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 on tam sobie pójdzie Apheliosem i będzie w porządku.
Ale już faktycznie zdąży. A Drake'a nie ma szans na razie urwać chyba jeszcze.
Jakby skoczył Jarvanem, to wydaje mi się, że na luzaku robimy. Dobra, ty będę miał Krakena od razu?
Na D T F też ten obiektywy fajne, nie? Szybko napierdala tam, pyk, pyk.
Nie no, generalnie w porządku się wydaje.
Też mi się wydaje, że jest git. Nawet nie wiem, czy czasem nie jest O P.
To by musieli od, sprawdzić lepsi jacy zawodnicy. No ja jestem pewien, że T F-em nigdy nie grałem zbytnio, nie?
A.
Tak koślawo trochę grałem tym karciarzem, ale...
Wystarcza na to elo.
Ta, dajemy radę. Mam całego Krakena. Może ich zabijemy teraz na tym bocie? Oni trochę overextendują. No, trzeba było iść. Rapid Fire. Teraz niby Essence Reavera mam grać. Według zgrywa. I Rapid na następny.
<laughs> Stary, co ja odjebałem, kurwa, za manewry, nie? To, to... Śmieszna, śmieszna akcja była, naprawdę.
No, Krzyku, jednak na tym skalniaku to jest klasa, nie?
Jest, jest klasa.
Skalniak i Tahm Kench. Zakazane combo.
Nie, Tahm Kench to wydaje mi się, że nie nadaje się już, wiesz, to jest taki useless hero w late game'ie.
Nie no, wiem, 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 nie?
Chciałbym, żeby był dobry, ale no to już te czasy prawdopodobnie było.
Ale jak top pięć na Westie było,
Top siedem chyba, czy tam nie, to top czternaście, kurwa, no nie pamiętam. Jakoś wysoko.
to wysoko, wysoko.
Wysoko było.
No to jednak był.
A to nie tylko Tahm Kench, nie? To jeszcze żuki były.
Nie, za dwadzieścia. No tak, lecimy buildem zgrywa, nie? Zgrywa to naczelny karciarz polskiego Twitcha.
Prawda, teraz widziałem taki skok widzów ma, odkąd chyba z T F dostał bufy. Ludzie wpadają popatrzeć, jak to się teraz T F-em klika.
No i jeszcze chyba gra challenge jakiś z Chinką.
A stara miłość nie rdzewieje.
Ty, widzę.
Ja no żartuję.
Czemu zamieniłeś zgrywa na Hiszpana?
A to są inne czasy, nie? To już Zgrywu dawno w Lublinie siedział. Że... No jakby, wiesz co, gdyby Zgrywu chciał mieszkać we Wrocławiu, no nie, czy go o to nie pytałem? Teraz nie jestem pewien. Bo, a w ogóle prawdopodobnie też mi się zwolni w końcu. Hiszpan już na swoje będzie leciał. To może się slot zwolni? Zobaczymy. Chociaż nie, Zgrywu też się chyba przeprowadza w ogóle. Nie, nie będę spoilerował, niech powie. Przyszł. A, tysiąc pięćset u mnie. Ale to wiesz, takich znajomych I R L raczej, jak już widziałbym kogokolwiek tutaj.
Nie, dawaj jakiegoś widza z czatu.
Wiwek. <laughs> Losowego najlepiej.
A na przykład takiego mojego widza możesz wziąć.
Pod na poddymkę.
Kulpo dwa, on jest z Wrocławia.
Okej. A bo zrobię najem krótkoterminowy, tak?
Jest najbardziej odklejony chyba, jakiego widziałem.
Im bardziej odklejony, tym lepszy. Przynajmniej dymy na chacie będą, bo tak to nudy są.
A ty w Sky Towerze mieszkasz?
Nie, no co ty, pojebało cię? No bez przesady, ej.
No obok Dane. To nie, to ty, ty w całym tym Odra Tower, tak?
A, no, Odra Tower to już prędzej. E, nie, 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 ja już tam bardzo dawno nie mieszkam. Ja już się zdążyłem chyba z cztery razy przeprowadzić od tego czasu.
Nie było to najświeższe zagranie. Maruta? Dobra, nice. Muwa, wyjebał mnie. Sprytnie to zagrał. No, od, bez butów ciężko, buty potrzebuję. No i teraz mam Essence Reavera grać niby. Brzmi jak jakaś zakazana tajna technologia od zgrywa, niech będzie. No wiem.
Essence Reaver na manę, nie? Chyba, ale nie wiem, czy potrzebujesz tej many.
Ale nie, nie masz problemów z maną, bo jedyne co rzucasz to W co sześćdziesiąt many kosztuje.
To imo na przykład Rapid byłby lepszy drugi item chyba, czy nie? Zamiast tego Essence Reavera.
Nawet nie wiem, czy nie je, nie? Ale dobra, zagrajmy tak.
Zagraj jak z grywą, mówi to.
I tak tą grę wygraliśmy, nie? Raczej.
Raczej, chociaż teraz tutaj pozabijają nam drużynę. Ja nie zszedłem tam, też nie miałem erki, ale mogę tam biec, nie wiem, czy się opłaca. A nie. Chociaż, no to.
No, triple kill, Kayle. Tak akurat niepocieszające trochę.
Ale wiesz co? Kamień jest dobry w takiej Kayle. Idę.
No da, no, kamień.
Ona ma erkę, czy nie?
Nie, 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 nie ma.
Nie wiemy, dobra. To ja ją po prostu zerkuję.
Nie, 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 nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma.
A nie ma! No to wjeżdżam.
Biegam w twoją stronę.
Jadę z nią, jakbym jechał z dziwką. Go!
Ja ci nie pomogę. Nie no, kurde, krzychu elegancja.
Elegancja, pewnie, że tak.
No, widzę.
Wyczekał, nie? Tą ereczkę, wyczekał.
No nie, no, ten, ten, ten Malphite to nie pierwszy lepszy, nie?
Mm.
Jeszcze z tym Ghostem taki koneser.
<laughs> Ale Ghost jest naprawdę niezły. Ja mam wrażenie, że na topie Ghost tak dużo daje, bo on trwa piętnaście sekund. A są długie wymiany często.
Linia długa to jest co gonić. Kurde, tym karciarzem też już coś nie coś bije.
Jest, jest.
Ile pięćdziesiąt golda zrolowałem z tego nowego kryta update'u.
Darius nie, nie żyje.
No może trochę to poddymiłem zbytnio. Ja bym się zadał, chłopaki. Kupię sobie teraz Essence Reavera i może już będę dymał.
Chociaż w grze podymasz.
No to. I teraz Rapid Fire, ta?
Ta, dawaj na Heralda.
Ta, chyba ta. Nice, nice. Co się stało? Bo cały czat mam X D, a nie wiem, co się stało, nie?
Nic. Ja też nie wiem, o co chodzi. Może coś śmiesznego zrobiłeś. Patrzę na twój ekran.
R K w niego? Tego? Może po prostu tego se zdymam? Tak tu? Żółta karta?
Oko Heralda mam.
No tej Kylie chyba nie zabijam, nie?
Tu jest Dariusz. No dobra, dobra. Olejmy go.
<clears throat> A, dobra.
Dam Heralda, dam Heralda, dam Heralda, dam Heralda.
Już, już widzę, już widzę, nie?
Bo ta Kayle to całkiem silna. jedenasty level wystakowana w pełni.
O kurwa. A, jak to się stało, że Herald był obrócony plecami, jak weszła w niego ke-, e, karma, to się obrócił w drugą stronę?
Ja sam jestem ustawiony. Wiesz co, ten Herald jest taki zbugowany.
Ja nie do końca właśnie czaję to. Dobra, Abyssal ma zarzucimy, widzowie. Chociaż ten item to średni w sumie, bo nie mamy za dużo A P damage'a, ale...
Dzisiaj się na L C K zbugował. Dobra, idę Reda podnieść. Trzeba rapidem dopchać. Kayle plus dem, Brand have damage. Jak ma ton na plecach.
Tepeczka mam za trzydzieści. trzydzieści sześć.
zero siedem Darius.
On gra już tak na pałę. Myśl... Easy go wyślę, że wysolujesz.
No ta, na luzaku. Chociaż ty. Wkurwiony wbieg. No, Krzychu jednak nie. Jednak po prostu wbiegnie. Na goście mnie zone-shotował.
To jest ten ghost, widzowie. To jest ten ghostik właśnie.
No, tym ghostem też mnie właśnie wyjaśnił. Ten ghost to jednak silny.
Silny.
Ghost to znaczy, że będzie szybki.
Jest. Naprawdę ghost teraz jest moim zdaniem lepszy. No to oczywiście na takich bardziej może tankich postaciach, ale no nie wiem. Na przykład na Shinidy zacząłem grać z Ghostem i dużo lepiej się gra.
Patrz, i on też jest ghost. On też ghostuje.
No.
Pa, pa, ghostuje, ghostuje, Olaf Bożak.
Team Ghost. Aha, i jeszcze tak robi, ta.
No, się popisał.
Dariusz pisze perma disbot. Śmieszny chłop. O kurwa, ty! Co on pisze? Ty to widzisz?
No widzę, nie? Sam się przyznał, że ghostuje.
Ale nie, co Dariusz pisze? Perma disbot, they don't deserve to life.
Live?
No, na życie nie zasługują. Co myślisz? Mocny statement od Dariusza.
No, dosyć mocno to powiedział. Nie wiem, czy nie będzie trzeba go przypadkiem zreportować.
No wypadałoby za takie zachowanie.
No, żeby ktoś taki się nie panoszył po polach sprawiedliwości.
Jeszcze, żeby on chociaż dobrze zagrał. A on kurwa nic w tej grze nie zrobił, na biednym bocie się wyżywa.
Jak tak się bije krypki tym T F-em, to fajnie strzela, nie?
No na Drake'a, ty masz erkę, masz.
No i bez Ghosta już nie jest taki cwany.
Tak naprawdę ty powinieneś mieć Ghosta na T F-ie. Szczególnie chyba tym A D, co?
No, na pewno byłby lepszy niż Exhaust. Ten Exhaust tutaj to z przypadku jest.
Dla, niż Exos, no też, też mi się wydaje.
Ale te-, Tepek, Tepek jest grany właśnie.
Tepek się gra, okej.
A, standardowo. Ale Ghosta też widziałem, że tam niektórzy grają.
Katuszek, dziękuję za subskrypcję, cześć.
Cześć, cześć, dzięki za suba, Katuszek.
Podwójne podziękowania masz nawet, tak tu miło. Tacy wdzięczni streamerzy właśnie.
Ja za każdego suba dziękuję.
A odpisujesz na każdą wiadomość na, na Instagramie?
Yy, no na każdą nie jestem w stanie odpisać. Ale nie, nie, no nie no, w sensie jestem, ale te wiadomości niektóre są bez sensu.
Ta, nie jestem w stanie. Nie chcesz. No, no, też tak mam, ale...
No mogę ci po grze przeczytać, jakie u mnie są wiadomości na Instagramie.
<laughs> Dobra, wymienimy się wiadomościami na Instagramie.
U mnie wiesz, na Instagramie nawet jest zaznacz-, zaznaczona specjalna zakładka Q and A. Tam jest odpowiedź na dziewięćdziesiąt procent pytań, które dostaję, ale i tak nikt chyba tego nie czyta. Jakie runy? Ja gram takie. Dobra, mam trzy itemy na tym karciarzu.
Bez flesza jest y, brand.
Ej, weź tepnij.
Tak, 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 tak zrobię.
Dobra, erkuję.
On ci nic tu nie zrobi, dobra. O, szybko, szybko, nie, dużo, dużo bijesz, dużo bijesz.
Ta, ta. No już na tych trzech itemach?
No.
Coś nie, coś tam jest.
Mało się bije w tę wieżę, nie?
No Kanon musiałby podejść, nie?
No.
Musielibyśmy obaj odejść, żeby dropnął buffa. Troszkę podszedł tam.
Branda?
No, idę, idę. No, możesz rekować.
Dobra, podbiegam, ale no za daleko, za daleko, za daleko.
Dobra, nie, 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 nie. Tower, tower, tower. No kurwa.
Dobra.
Tam stepnął sobie. No możesz szukać.
Brand! O kurwa! Dobra, w nami wszedłem. To nie jest najlepszy target.
Na tą Kayle trzeba uważać. Ja...
O, źle, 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 źle. Dobra, cofnijmy, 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 cofnijmy.
Ja złotą kartę. Mam kartę na nią.
Weźmy sobie może...
Mamy trzy inhibitory, nie no.
Dobra, mamy trzy inhibitory i barona.
<clears throat> Ja mogę zrecallować. Dobra, powiedzmy, że teraz Infinity dopycham.
Ja też zrecalluję.
Albo może... A zobaczmy, kurde, jak to Guinsoo śmiga. Kayle się wyfarmi?
Nie, wyfarmi, bo teraz domykamy grę.
No raczej ta, no Jhin ma ósmy level, nie?
Tym buff się nazywa namiestnik barona. Dobra, R K za piętnaście.
No dobra, wszystkimi, wszystkimi wave'ami. No spokojnie, nie?
Ja postaram się na Kayle R K zachować. Tylko jej się tu boimy.
Poczekajcie tu na bota, nie?
Dobra, jeden towerek. Jakbym ją zerkował, to ona może na bombę nawet padnie ta Kayle, nawet nie zdąży zerkować.
Dobra, bot i top i teraz... Patu?
Dobra.
No, dawaj.
Dobra, dają, oddają za darmo.
No, szczerze nie mam zbytnio co zrobić, nie?
Już za, nie mają co zrobić, no tak.
Bo tyle creepów na naszorze jeszcze to jest straight up G G. Super, Krzychu, ty, odbijamy, nie? Ta pierwsza to faktycznie rozgrzewkowa była.
No, pewnie, że tak.
Mówię ci, zdropowałeś Wladimira i od razu.
Ale ja często mam pierwszą, ja pierwszą grę bardzo często przegrywam ogólnie.